Jeżeli wcześniej nie miałeś do czynienia z wykresami w Excelu, to na pewno się zdziwisz, że tworzenie wykresów jest tak proste. Na początku chcemy stworzyć wykres standardowy, chyba najpopularniejszy wykres kolumnowy. Chcemy, żeby na tym wykresie była kolumna z imieniem i kolumna z wydajnością. Czyli żeby stworzyć ten wykres, trzeba sobie zaznaczyć te dwie kolumny. Czyli zaznaczamy od A1 do komórki B9. I teraz jak te dwie komórki są zaznaczone, przechodzimy na zakładkę wstawianie. No i na zakładce wstawianie możemy sobie wybrać rodzaj wykresu, który chcemy wstawić. Na początku wybierzmy wykres kolumnowy. No i każdy wykres ma jakieś swoje podtypy. Na początku wybierzemy ten pierwszy, zwykły wykres kolumnowy grupowany. No i po kliknięciu jednego przycisku, proszę zobaczyć, wykres jest stworzony. Teraz co można robić z tym wykresem? Przede wszystkim można zmienić jego wygląd. W tym celu, jak wykres jest zaznaczony, można zmienić mu styl wykresu, który znajduje się na wstążce po prawej stronie. Teraz jest wykres niebieski, mogę zmienić na czerwony. Mogę także wybrać jakiś inny wygląd. Ten wykres mogę przesuwać, czyli wystarczy, że złapię za ten wykres, mogę go przesuwać w dół, lewo, w prawo, w dowolne miejsce. Bardzo często jednak robi się wykres w osobnym arkuszu, żeby ten wykres po prostu tutaj w tych danych źródłowych nam nie przeszkadzał. No i teraz ten wykres można przenieść na dwa sposoby. Albo jak jest wykres zaznaczony, to w narzędziach wykresów na zakładce projektowanie po prawej stronie jest ikona przenieś wykres. Drugi sposób jest taki, żeby nacisnąć prawy przycisk wykresu prawy przycisk na wykres i wybrać przenieś wykres. Te dwa polecenia spowodują ten sam efekt, że pokaże nam się okienko przenoszenia wykresu. No i teraz pierwsze. Obecnie wykres jest zaznaczony jako obiekt w arkuszu zadanie pierwsze, bo tak mój arkusz się nazywa. Natomiast jak chcę stworzyć dla niego nowy arkusz, to zaznaczam to pole na górze i wpisuję nasz wykres. Mogę napisać mój wykres. Wykres numer 1. Po wpisaniu nazwy naciskam OK. Teraz ten wykres jest przeniesiony w nowym oknie. Wróćmy do arkusza zadanie pierwsze, a teraz co zrobić, kiedy chcę mieć na wykresie imię, wydajność i pensja? No nic prostszego, zaznaczamy całość danych Wybieramy zakładkę wstawianie, no i z kolumnowego wybieramy też ten kolumnowy zgrupowany. A teraz co zrobić, kiedy na wykresie chcę mieć tylko imię i nazwisko i pensję, bez kolumny wydajność? Pytanie się pojawia, jak zaznaczyć te dwie kolumny, pomijając komórkę wydajność. Procedura jest bardzo prosta. Zaznaczamy kolumnę, gdzie jest imię Marian, Paweł, Zbyszek, Bartek i tak dalej, czyli kolumnę A. I w tym momencie po zaznaczeniu tej kolumny przytrzymuję klawisz Ctrl. Ten klawisz znajduje się w lewym dolnym rogu klawiatury i tam jest napisane na nim CTRL. Przytrzymujemy go i teraz trzymając zaznaczamy drugą kolumnę, czyli kolumnę od C1 do C9. No i teraz łatwo można zobaczyć, że mamy zaznaczone dwie kolumny, gdzie jest imię i pensja. Teraz jak te kolumny są zaznaczone, wybieramy zakładkę wstawianie, wykres kolumnowy i znowu wstawiamy wykres i mamy wykres, na którym jest imię i pensja. Oczywiście wykres kolumnowy to nie jest jeden z możliwych. Wybierzmy sobie arkusz na dole, który nazywa się zadanie trzecie. I w tym zadaniu trzecim chcemy teraz stworzyć wykres kołowy, trójwymiarowy. W tym celu zaznaczamy sobie Jan Kowalski i jego procentowy udział, Skarb Państwa i pozostałych. Następnie przechodzimy na zakładkę wstawianie. No i z zakładki wstawianie wybieramy wykres kołowy. No i wybieramy kołowy trójwymiarowy. A teraz co zrobić, jeżeli chcę, żeby na wykresie, czyli gdzieś w tych miejscach, pojawiły się wartości procentowe? Wystarczy z narzędzia wykresów, z zakładki projektowanie, wybrać układ wykresu. I tu są różne układy wykresu, gdzie możemy wybrać, żeby była nazwa i procent, albo tylko procent, i żeby był tytuł wykresu, czyli udziałowcy. Jeszcze trzeci typ wykresu to jest wykres liniowy. W tym celu proszę sobie przejść na kolejny arkusz, który nazywa się zadanie czwarte. I chcemy tutaj narysować wykres, na którym będzie miesiąc i będzie wartość sprzedaży. I mało tego, do tego wykresu chcę dołożyć linię trendu. Czyli zaznaczamy sobie miesiąc, wartość sprzedaży. Następnie przechodzimy na zakładkę wstawianie. No i wybieramy wykres liniowy, niech będzie pierwszy.
No i czasem na wykresie od razu widać, czy linia, czy trend jest spadkowy, czy rosnący, natomiast jak to nie jest takie widoczne, to można taką linię trendu nałożyć. W tym celu, jak mamy zaznaczony wykres, wybieramy kartę narzędzia wykresów, no i wybieramy zakładkę Układ. W zakładce Układ, zaraz pod nią, pokazuje się analiza. No i z analizy możemy wybrać linię trendu. No i mamy kilka linii trendów. Liniowa linia trendu, wykładnicza, prognozowana i średnia. Czyli jak wybiorę prognozowaną, no to od razu mogę sobie zobaczyć, jakie przychody firma będzie miała w sierpniu. No i widać, że ta linia trendu tutaj biegnie. No i można odczytać, że w czerwcu firma będzie miała już obrót, w sierpniu czy tam we wrześniu firmy obrót skoczy powyżej miliona złotych. Żeby teraz usunąć wykres, to wystarczy ten wykres zaznaczyć i nacisnąć przycisk Delete, czyli to jest ten przycisk na klawiaturze, pisze się Delete.